A wiesz, że jeżeli chodzi o puszczanie muzyki, to dzisiaj trudno by ci było dorównać? Wiesz o tym, nie?
Znaczy wiesz, no, sprzęt jest dobry, także wiesz. A słuchaj, jakbyś chciała spędzić określone wakacje, to gdzie się wybierzesz?
No, ja jadę z moją dużo młodszą siorą na obóz najpierw.
Aha.
No, a potem z rodzicami będę się na pewno byczyła w Zawierciu.
O kurczę, uwielbiam Zawiercie. Szalone miasto.
O!
Zapraszamy Państwa bardzo serdecznie. Ja jestem z filmu, Jacek z teatru, Jadwiga na ekranie. Kinoteatr Mumio w święta Bożego Narodzenia w dwójce. To my. Dzień dobry, witam.
Dobry wieczór.
Witam.
Zapraszamy też. Drodzy Państwo, już w święta się widzimy. Kinoteatr Mumio.
Aha, bo ty grasz już, wyprzedzasz.
Kolega wyprzedza, a my nic nie wyprzedzamy, tylko po prostu oby o czasie, oby o czasie i oby razem.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Niam, niam, niam.
Ja już wracam do...
Mumio, ja tam, do kina.
A ty możesz dalej. Proszę bardzo.
No to poprosimy.
Tańczymy, tańczymy.
Nieźle prowadzisz.
No, nie ma sprawy. To chciałabyś trochę poszaleć?
To jest przestrzeń. To jest przestrzeń.
To uda, to się uda. Chodzi o to, żeby to było tak w ostatniej chwili, wiesz, to jest tak myks i myks.
Najdłuższe ujęcie.
Tak, to.
Uwaga! No proszę, uwaga! Kamery!